Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj krótko w temacie reparacji wojennych, bo mam takie wrażenie, że część pokolenia, szczególnie tego młodszego i średniego, zdaje się mówić, zdaje się myśleć tak, że reparacje wojenne to nie jest temat, który ich dotyczy, to nie jest temat, który jakkolwiek ich wiąże, ponieważ nie ma związku z ich codziennym życiem. Dlatego dzisiaj krótko chciałbym zająć się tym tematem i pokazać, że jednak temat reparacji wojennych ma bezpośrednie odniesienie, bezpośredni związek z naszym codziennym życiem. Czasami jeszcze z zazdrością patrzymy na bogactwo obywateli czy mieszkańców Europy Zachodniej, nie zapominając jednak o tym, że bogactwo narodów, tak samo jak i bogactwo rodzin, buduje się pokoleniami. Mówiąc o tym, myślę, myślę o tym, że w momencie, w którym na przykład umierają dziadkowie, pradziadkowie, rodzice, zostawiają oni po sobie w spadku dla swoich dzieci, dla swoich wnuków majątek. Poprzez to, że dzieci, wnukowie stają się bogatsi, stają się właścicielem jakiegoś majątku, na który nie musieli zapracować, a który nabyli tylko i wyłącznie dlatego, że zapracowały na niego wcześniejsze pokolenia. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że w wyniku, w konsekwencji agresji Niemiec na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Polacy tak naprawdę mogli legalnie, oficjalnie i realnie zacząć bogacić się w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych. Podczas gdy mieszkańcy, obywatele Europy Zachodniej mogli to czynić co najmniej kilkadziesiąt lat dłużej. Dlaczego dopiero wtedy? Ano dlatego, że w wyniku działań niemieckich w czasie drugiej wojny światowej wcześniej posiadanych przez Polaków majątek został albo zniszczony, albo zagrabiony, albo jedno i drugie. Następnie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w wyniku ustaleń powojennych Polska pozostawała w radzieckiej strefie wpływów, a w Polsce panował komunizm. Komunizm, który nie preferuje własności indywidualnej, ale który preferuje własność kolektywną. W konsekwencji tego były to czasy, gdzie mogli się bogacić nieliczni, a więc rodzina aparatczyków, czy też rodziny oficerów, czy żołnierzy Wojska Polskiego, czy służb bezpieczeństwa. Następnie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nastąpił okres transformacji ustrojowej, gdzie Polacy teoretycznie mogli zacząć się bogacić. Teoretycznie, ponieważ na początku lat dziewięćdziesiątych panowała ogromna inflacja. Dość powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wynosiła ona prawie sześćset procent, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym wynosiła ona dwadzieścia siedem procent. Dopiero w latach następnych ona spadła, inflacja spadła poniżej dwudziestu procent i były to czasy, gdzie można było teoretycznie zacząć bogacić się. Zatem powszechne bogacenie się Polaków było możliwe dopiero w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, chociaż pamiętajmy, że także to były ciężkie czasy dla naszej gospodarki. Zatem w przypadku mojego pokolenia trzydziesto-czterdziestolatków, to dopiero nasi rodzice mogli zacząć budować majątek naszych rodzin. Jeżeli chodzi o obywateli, o mieszkańców Europy Zachodniej, to po pierwsze państwa te oczywiście uczestniczyły w drugiej wojnie światowej, jednak żadne z tych państw nie zostało tak zniszczone, nie, nie, nie dokonano takich zniszczeń jak w Polsce. W konsekwencji tego majątek, które miały rodziny, które miały rodziny mieszkające w tych krajach, mogły go spokojnie przekazywać dalej swoim potomkom.
Podczas gdy majątek, który został zgromadzony przez Polaków, został przez Niemców albo zniszczony, albo zrabowany. Po drugie, państwa Europy Zachodniej otrzymały po drugiej wojnie światowej miliony dolarów ze strony amerykańskiej po to, żeby odbudować swoją gospodarkę. I po trzecie, dzięki temu bogaciły się te kraje, bogacili się mieszkańcy, a mogli to robić w ustroju wolnej gospodarki rynkowej, czego w Polsce wówczas zabrakło. Jeżeli zatem ktoś twierdzi, że reparacje wojenne jest to temat, który go nie dotyczy, to niech pamięta o tym, że zacofanie gospodarcze, zacofanie majątkowe Polski i Polaków bierze swoje źródło właśnie w wyniku agresji Niemiec na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Równocześnie trzeba podkreślić, że pieniądze, o które stara się Polska, są to pieniądze, które mają być przeznaczone na inwestycje, na rozwój Polski, który został zatrzymany w wyniku agresji niemieckiej na Polskę w czasie drugiej wojny światowej. I na koniec warto podkreślić, że pieniędzy tych nie da się odzyskać w żaden inny sposób. To znaczy nie można ich uzyskać w wyniku postępowania sądowego ani w Polsce, ani na arenie międzynarodowej. Nawet jeżeli jesteśmy w stanie wykazać zakres szkód, który został wyrządzony Polsce przez Niemców. Gwoli wyjaśnienia, całe dzisiejsze nagranie odbywało się na tle pomnika ofiar drugiej wojny światowej, zwanym kiedyś pomnikiem ofiar terroru hitlerowskiego. Pomnik ten znajduje się w Olsztynie, na olsztyńskim Zatorzu. Dlatego wszystkich, którzy kiedykolwiek odwiedzą Olsztyn, zapraszam również do odwiedzenia tego miejsca.